Siema. podsumowanie ostatniego półtora miesiąca, przez które robiłem 3-4 bossy dziennie, czyli zawsze Magma i Timira i jak byli chętni to Ichgachal i Paleworm, ale ostatnie dni to właściwie tylko Scarlet jako ten free roll, bo najszybciej się robi jak nie ma Timu na lepsze bossy. I poza tym będzie pokazane cotygodniowe odbieranie skrzynek. I No, i jak widzicie, szczególnie magma mi posypała w przeciągu 3 dni. I jak ten armor się sprzeda, to już te Sanguiny te 4 pojawią się na horyzoncie. Pewnie za 1,3 miliarda dałoby się je kupić. Więc jak znacie kogoś, kto by chciał sprzedać takie cudo, to możecie powoli dawać nam miary, a na pewno się dogadamy. Ten armor z magmy to mój drugi i zarazem drugi w tym roku. Więc jak tak to działa, to chętnie spłaczę się jeszcze raz. Zauważyłem też, że tych dwóch bossów w Bostiary Trakerze mi mało brakuje, a ich dobicie da mi 203% boss bonusu i pewnie długo kolejnego nie Wbija. Póki co to wszystko, dzięki i zapraszam na sporadyczne streamy z serii Druid od Zera.